Od dwa tysiące drugiego roku w Nadleśnictwie Wisła funkcjonuje wolierowa hodowla głuszca. Celem jej działalności jest uchronienie głuszców przed wyginięciem i reintrodukcja tych ptaków w polskich lasach. Między innymi te działania Lasów Państwowych od lat finansowo wspiera Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. O tym, dlaczego ochrona głuszca jest tak ważna, ale nie tylko. Dziś w programie Rozmowy z azymutem ekologicznym. Sonia Kwaśny, witam i zapraszam. Na terenie wolierowej hodowli głuszca w Jaworzynce w Beskidzie Śląskim odbyła się konferencja, podczas której Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach zawarł z Nadleśnictwem Wisła dwie umowy o dofinansowanie. Jedna z nich dotyczyła wsparcia hodowli i reintrodukcji głuszca. Druga związana była z edukacją ekologiczną w gospodarstwie pszczelarskim. Umowy te są kolejnym przykładem dobrej współpracy pomiędzy leśnikami a instytucją finansową realizującą politykę ekologiczną województwa śląskiego.
Współpraca z instytucją, jaką jest Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, bardzo dobrze się rozwija. Jesteśmy w trakcie jednej z kolejnych umów, bo przed nami jeszcze umowa na dofinansowanie lotów patrolowych, te, które bezpośrednio zabezpieczają nasze lasy przed pożarem, a tu bezpośrednio żeśmy podpisali umowę związaną bezpośrednio ze wsparciem edukacyjnym, czyli tutaj bezpośrednio ścieżka edukacyjna z, z wyposażeniem obiektu, który jest akurat poświęcony bezpośrednio pszczołom, pszczołom między innymi, które będą też i między innymi wprowadzane do, do lasu, do swego naturalnego występowania, oraz druga umowa tutaj bezpośrednio związana jest z dofinansowaniem hodowli głuszca, gatunku, który jest chroniony.
Można powiedzieć więc, że obie te umowy wspierają gatunki, które są w pewien sposób zagrożone przez działalność człowieka, bo i pszczoła, i głuszec.
Jak najbardziej pszczoła poprzez to, że jednak się bardzo rozwija ekstensywne rolnictwo poprzez używanie jednak środków chemicznych. W lasach my mamy zabronione, mamy bardzo to już rygorystycznie utrzymywane, a z kolei jeśli chodzi o głuszca, tak, to jest gatunek, który był na wymarciu. Akurat przez, ten, przez tą hodowlę wspomagamy naturalne jego występowanie. Tam, gdzie on kiedyś występował, wprowadzamy go z powrotem do tych naturalnych siedlisk i, jest, i widać tego efekty. Tutaj, tutaj z tej hodowli wyszło tysiąc dwieście sztuk głuszca, które zostały bezpośrednio wprowadzone w, W naturalne siedliska z powrotem. Tysiąc bezpośrednio w kraju, mam na myśli tutaj Sudety, Beskid Sądecki, Żywiecki oraz Śląski oraz dwieście sztuk zostało wyeksportowanych na zewnątrz, poza nasze granice, tam żeby też również wspomóc hodowlę poza naszymi granicami głuszca.
A jak polskie lasy tracą na tym, że pewne gatunki zamierają? Las jest wtedy uboższy. Jak to wpływa na jego stan?
Na pewno jest uboższy. Naszym celem jest to, żeby po prostu tam, gdzie jest to możliwe, odtworzyć. Nie, nie tak dawno żeśmy przecież pod koniec pierwszej wojny światowej tak samo żeśmy pracowali nad odtworzeniem populacji żubra, która jest teraz najbardziej liczna w ogóle w Europie. Mamy nawet chęć podarowania tego, tych żubrów po, poszczególnych sztuk innym krajom, bo wszystko się zawsze rozbija o możliwość ilościowego występowania danych sztuk na, w danym obszarze.
Dwie umowy, które łączą się ze sobą, to około sto tysięcy złotych, które tym razem chcemy, przekażemy Lasom Państwowym. Trafi ono do Nadleśnictwa Wisła. To tutaj, w tym nadleśnictwie, w tym miejscu prowadzona jest ochrona gatunkowa głuszca i to część tych środków właśnie trafi na ten cel. I to tutaj ośrodek edukacji ekologicznej, gdzie dzięki temu dofinansowaniu zostanie już w najbliższym czasie doposażony w zakresie, w zakresie ochrony pszczół, tak aby w takich nowoczesnych warunkach, innowacyjnych warunkach można było poznawać rolę pszczół, także rolę w środowisku leśnym. Współpraca Wojewódzkiego Funduszu z Lasami Państwowymi to współpraca o wieloletnim charakterze. Tutaj nie, nie odkrywamy czegoś teraz w tym momencie. Faktycznie ta umowa dotycząca ochrony głuszca to wieloletni cykl, bo to proces, który musi być co roku powtarzany, ale akurat ten ośrodek edukacji ekologicznej Lasów Państwowych tutaj w Nadleśnictwie Wisła po raz pierwszy otrzymuje wsparcie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Ale to nie tylko te działania, bo to także inne działania, czy to w zakresie, czy to w zakresie ochrony przeciwpożarowej, czy to w zakresie edukacji ekologicznej, ścieżek edukacyjnych w lasach państwowych, wiele, wiele szereg działań, które wspólnie realizujemy.
Dotacja funduszu w gospodarstwie pszczelarskim przeznaczona zostanie na edukacyjne wyposażenie i pomoce dydaktyczne, a w wolierowej hodowli na karmę dla głuszców, gatunku skrajnie zagrożonego wyginięciem, i zagospodarowanie pomieszczeń.
Tutaj lasy podjęły takie próby właśnie hodowli tego ptaka wolierowej. Na terenie Polski są trzy miejsca, gdzie hoduje się. Tutaj w Wiśle, w Nadleśnictwie Leżajsk i w Nadleśnictwie Głęboki Bród na północy Polski. I hodowle te służą do Zasilania tej populacji naturalnej do wsiedlania tego ptaka tam, gdzie naturalne jego środowisko, a gdzie różne czynniki powodują, że jest zagrożony wyginięciem.
Hodujemy te ptaki w sposób taki, który umożliwia im warunki zbliżone do naturalnych. Wybiegi, na których głuszki zakładają gniazda i później odchowują młode, są takimi sporych rozmiarów wybiegami, przykrytymi siecią, przed zabezpieczającymi przed drapieżnikami skrzydlatymi. Cały teren jest obtoczony pastuchem elektrycznym, płotem, żeby z kolei lis, kuna nie wszedł. I spokój, spokój na hodowli, który jest bardzo ważny, zbilansowana karma, która jest codziennie uzupełniana, wymiana na nową, wymieniana na nową. Czystość, przede wszystkim czystość, sprzątanie w boksach z odchodów, co zapobiega rozprzestrzenianiu się różnych chorób parazytologicznych, stała opieka weterynaryjna, zbilansowana karma i przede wszystkim wymiana genowa również sprzyja hodowli naszych ptaków. Wyhodowaliśmy przez okres dwudziestu, dziewiętnastu sezonów lęgowych, bo w tym roku jest dwudziesty sezon lęgowy, tysiąc dwieście trzydzieści osiem ptaków, z czego blisko sześćset zostało wypuszczonych w Beskid Śląski.
Dorosłych ptaków ocenia się, szacuje, że jest w Polsce około pięciuset. To wcale nie jest mało, te tysiąc dwieście, natomiast trzeba też mieć świadomość, że jest bardzo słaba przeżywalność w naturze tych ptaków. Ta wrażliwość głuszca powoduje, że jednak jest sporo padnięć, natomiast monitorujemy też tą przeżywalność i myślę, że tak w granicach pięćdziesięciu procent do trzydziestu procent tyle wynosi.
Beskid Śląski, w pobliżu znajdujący się Beskid Żywiecki stanowią taką e, populację, która jest już w miarę stabilna, ale e, uzupełnianie tej populacji wyhodowanymi ptakami zawsze pomaga w ochronie tego gatunku. Przede wszystkim również trzeba pamiętać, że trzeba z szacunkiem podchodzić do tych form ochrony przyrody, obszarowych form ochrony przyrody, jakim są utworzone rezerwaty, parki narodowe, aby tam te ptaki miały spokój. Bo zdarza się, że nieodpowiedzialni ludzie wchodzą poza szlak turystyczny, gdzie na przykład teraz w czerwcu głuszki będą wodziły za sobą pisklątka. To jest zgubne dla takiego statka rodzinnego, jeżeli spuszczony ze smyczy pies wpada na takie statko, czy człowiek jeżdżący na kładzie, na krosie spłoszy matkę, one te młode niestety nie przeżyją. Również drapieżniki, których jest sporo, sporo. Trzeba pamiętać, że W jakiś sposób człowiek powinien rozumnie podejść do redukcji tych drapieżników, żeby tych głuszców było. Wzięty ten gatunek został pod ochronę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Obecnie populacja jest w miarę stabilna w naszym kraju i trzy hodowle, jakie na terenie lasów państwowych działają, a w tym nasza wiślańska, która jest brana za jako wzorzec, też dużo w ochronie tego gatunku pomaga.
Jest to gatunek, który ciężko znosi zmiany w środowisku, a te zmiany na przestrzeni setek lat jednak następowały, bo i zmienił się las, zmieniła się presja ludzi na ten las, zmiany klimatyczne, no i szkodniki naturalne, lis, kuna, krukowate, to są wrogowie, dzik, głuszca w naturze.
Zmieniamy teraz temat i przenosimy się do Parku Śląskiego, gdzie miała miejsce kolejna edycja Parkowego Kiermaszu Kwiatowego. Wydarzenie to nawiązuje do słynnych wystaw kwiatowych, jakie przed laty odbywały się w hali wystawowej Kapelusz. A że miłość do roślin doniczkowych, balkonowych czy tych ogrodowych to trend ostatnich miesięcy, to asortyment wystawców szybko znajdował nabywców. Przez trzy dni na terenie Parku Śląskiego odbywało się florystyczno-ogrodnicze wydarzenie, które kolejny raz przyciągnęło rzesze mieszkańców regionu zainteresowanych uprawą roślin ogrodowych, balkonowych czy też doniczkowych. Kiermasz swą formułą nawiązywał do słynnych wystaw kwiatowych, które na terenie parku odbywały się przez kilkadziesiąt lat. Podczas tego swoistego święta kwiatów można było zaopatrzyć się w sadzonki i cebulki. Niezwykle ważna była również możliwość rozmów z hodowcami na temat wymagań uprawowych poszczególnych gatunków.
Z ukochanymi azaliami. Tutaj przyjechałam, mamy japońskie, mam wielkokwiatowe, ale japońskie. Preferuję japońskie właśnie, bo bardzo je lubię, bo one są przekolorowe.
Pięknie rzeczywiście kwitną. A jakie mają wymagania te rośliny? O czym taki hodowca powinien pamiętać?
Kwaśna gleba musi być, więc to trzeba zmieszać na przykład taką ogrodową z kwaśnym, z kwaśnym torfem, do tego dodać też kwaśnolubne, yy, podsypać im troszeczkę, zasilać je yy, yy, i wtedy będą ładnie rosły. No, trzeba troszeczkę im dać serca. One są takie bezobsługowe, także one są bardzo wdzięczne, a rzeczywiście w, w ogrodach wyglądają przecudownie na wiosnę, a wiosna to jest najpiękniejsza pora roku, więc no, siłą rzeczy cieszą oczy, bardzo cieszą.
Rzeczywiście, mimo że są jeszcze niewielkiego rozmiaru, to już cieszą oko. A jak o nie dbać tą zimową porą? Czy trzeba specjalnie zabezpieczać?
Nie, nie trzeba zabezpieczać, to znaczy u nas są takie zimy różne, więc jak da się więcej kory Na jesieni, żeby, bo tak ona sobie odbije po prostu, jakby trochę przymarzła. Ale jak już korzonek zmarznie, ale raczej to u nas się nie zdarza, bo one wytrzymują do minus dwadzieścia osiem stopni nawet, są yy, azalie, także raczej się nie zdarza. Najwyżej troszeczkę jakieś pąki przymarzną, bo nieraz się zdarzają przymrozki na wiosnę, one już zaczynają się wybarwiać, jak to się mówi, więc yy, i wtedy mo-, może coś takiego być, że pączki przymarzną, a tak, ale woda sobie potem da radę.
No jest tutaj bardzo miło, przyjemnie, ludzie przychodzą, pytają się i wypoczywają na leżaczkach i coś zawsze kupią.
A co znajduje się w waszej ofercie? Co proponujecie tutaj klientom?
My proponujemy zioła przyprawowe świeże w doniczkach do ogródka albo przydomowego, albo na parapet w domku, albo na balkon, na taras. Także wszelkiej maści bazylię w sześciu odmianach, mięty w dwunastu odmianach, nawet pomidorki takie y, doniczkowe, no oczywiście oregano, tymianek, rozmaryn, cała gama innych różnych ziół do herbaty i do, i do normalnego jedzenia.
Co cieszy się największym zainteresowaniem Polaków? Co, e, jakie zioła też najszybciej może schodzą?
Najszybciej bazylię teraz wszelkiej maści, no bo to bo pomidorki wiadomo, yy, i mięty, wszystko do napojów, czyli jakieś lemoniady, czyli jakaś szałwia ananasowa, melonowa, werbena cytrynowa i mięty, cała gama mięt najlepiej schodzą.
A jeśli już zaopatrzymy się w taką doniczkę, czy to mięty, czy bazylii, jak później o te zioła dbać, by one nas długo mogły cieszyć swoim pięknym zapachem i smakiem?
Można sobie zrobić swój własny ogródek w doniczce albo jakiejś skrzyneczce, po prostu przesadzić do, do ziemi, bo to ma małą doniczkę, więc żeby dłużej porosło. Bo to są w większości rośliny wieloletnie, więc one normalnie nawet zimują na balkonie i po prostu się przycina i rosną sobie ogródeczki małe.
Dlaczego warto otaczać się właśnie taką zielenią użytkową i na co dzień wykorzystywać to dobrodziejstwo, które płynie z tych ziół?
No po pierwsze, ślicznie wygląda, bo są kolory, proszę zobaczyć. Jest zieleń, żółć, czer- czerwień, kwiatki to nawet ma co prawda nie ogromne, ale zawsze ma kwiatuszki. Pięknie pachnie. No i oczywiście jest użytek w kuchni i dla zdrowia, i dla smaku.
My produkujemy tylko i wyłącznie bylinki, czyli rośliny zimujące do ogrodu. No, mamy dużą ofertę prymulek, mamy dużą ofertę piwoni ogrodowych. Myślę, że fajną roślinką jest goryczka bezłodygowa o bardzo intensywnie niebieskim kolorze, którego tego koloru no niestety, ale brakuje, brakuje w ogrodzie.
Polacy chyba rzeczywiście lubią otaczać się zielenią, ale też takimi roślinami, które latem, szczególnie latem, pięknie kwitną.
Klienci szukają też takich roślin no, sprzyjającym pszczołom, czyli roślinkom miododajnych.
A takich chyba też w waszej ofercie nie brakuje.
Oj nie, jest naprawdę, naprawdę bardzo dużo roślin, które właśnie są sprzyjające dla, dla owadów, dla pszczół.
Każda bylina ma swoje wymagania, upodobania. Jaką wiedzę powinien mieć więc taki ogrodnik, żeby jego ogród pięknie wyglądał?
To znaczy podstawowa wiedza to jest taka, Czy ta roślina się nadaje do słońca, czy do cienia, bo jeżeli roślinka jest cieniolubna, nie może być do słońca, dlatego że ją spali, liście popali, nie będzie ładnie wyglądała. Więc no to jest chyba podstawowa, powinien wiedzieć, bo to jest podstawowa wiedza na ten temat, gdzie ta roślinka powinna rosnąć.
Jak zwykle kaktusy i sukulenty, szeroki asortyment roślin, które nie wymagają za bardzo pielęgnacji. Większość wymaga dużego nasłonecznienia, ale spokojnie można wyjechać na urlop i nie przejmować się tymi roślinami. Po powrocie z powrotem pobudzamy delikatnie te rośliny do życia, bo jednak ten okres miesiąca to był dla nich okres krytyczny. Gdyby to była zima, nic by się nie stało, bo one wówczas odpoczywają sobie, za to na wiosnę odwdzięczają się nam przepięknymi kwiatami,
Z tym hodowcy mają też często problem, że kaktus nie chce zakwitnąć. Co zrobić?
bo za bardzo się nim opiekujemy. Nasze drzewa mają okres spoczynku w zimie, zrzucają liście, jest jakby stan hibernacji, a w domu no to każdy, a może jeszcze mu odrobinkę wody, a i on rośnie cały czas, cały czas jest pobudzony, nie ma tego okresu spoczynku. My idziemy spać, odpoczywamy, on też musi odpocząć.
Kiedy więc taki okres spoczynku tym roślinom zafundować?
Mniej więcej od końca października do końca lutego. Z tym, że wówczas podle, wiadomo, w domu jest y, sucho, ale podlewamy je odrobineczkę. Ja mówię, łyżeczka od herbaty wody wystarczy raz na dwa tygodnie. I to wszystko.
Przede wszystkim rośliny ozdobne, drzewa, trawy, krzewy, byliny, pnącza, wszystkie właściwie takie ciekawostki typowo ozdobne do ogrodu.
Jakie gatunki cieszą się największym zainteresowaniem wśród odbiorców?
Tutaj na Śląsku głównie hortensje. Bardzo duże jest zainteresowanie hortensjami. Mamy dużo takich niespotykanych odmian, e, trudnych do zdobycia. Hortensje ogrodowe, bukietowe, pnące, różne ciekawostki.
Jak więc musimy przygotować takie stanowisko pod uprawę hortensji? Czy one mają specjalne wymagania?
Hortensje akurat tak, e, potrzebują przede wszystkim żyznej ziemi, umiarkowanie wilgotnej, Także dużo podlewania. No, w zależności od gatunku albo słońce, albo półcień. Niektóre są typowo do cienia, także udzielamy tutaj informacji, porad, żeby każdy wiedział, w jakim miejscu, w jakich warunkach posadzić.
Ale możemy liczyć na to, że za tą odrobinę uwagi hortensja odwdzięczy nam się pięknym kwitnieniem.
Dokładnie tak, zakwitną już niedługo, także na pewno będą cieszyć oko w ogrodach klientów.
Przygotowaliśmy lilie różnego rodzaju, lilie orientalne, które sięgają tak metr, metr dwadzieścia, lilie azjatyckie, które nie pachną, mają tak długości siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów. Mamy też również w sprzedaży lilie drzewiaste, które sięgają od metra sześćdziesięciu do dwóch oraz nowość w tym roku mamy lilie ananasowe, które wygląda, kwiatek wygląda jak ananas.
To rzeczywiście coś nowego, a proszę nam powiedzieć więcej o tym, jak uprawiać lilie, żeby one nas cieszyły pięknymi kwiatami.
Lilie są po prostu wielo, wieloletnie. Tego, jak to się mówi, wkłada pani do ziemi i po trzech latach, po czterech można sobie wykopać i porozsadzać, bo one będą się rozrastały w ziemi, nie? Takie malutkie cebulki wtedy można sobie wykopać i porozsadzać wszędzie, nie?
A na jakie stanowisko lilia? Do słońca, do cienia?
E, powiem tak, lilia to jest kwiat bezproblemowy. Może być i w słoneczku, i w półcieniu. To znaczy tak, w słoneczku wyrośnie wcześniej, a w półcieniu troszkę później.
W ramach parkowego kiermaszu kwiatowego odbywały się między innymi warsztaty florystyczne, prelekcje poświęcone uprawie roślin i ich ochronie, czy spacery z ogrodnikiem parkowym. Wszystkie one spotkały się z zainteresowaniem mieszkańców regionu. Wydaje się, że moda na zielony pozostanie z nami na dłużej, bowiem przekonaliśmy się, że źle czujemy się we wnętrzach pozbawionych roślin. Życie z nimi przynosi wiele korzyści dla naszego zdrowia i samopoczucia, dlatego też warto zaopatrzyć się w doniczkę z niewielką choć rośliną. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom społecznym w regionie z pewnością odbywało będzie się coraz więcej wydarzeń skierowanych do miłośników roślin. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne rozmowy z Azymutem Ekologicznym. Do zobaczenia.